Chwilę już na nich wszystkich czekam. Mam nadzieję, że niedługo już przyjdą. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, panie. Co pan? Co się dzieje? Spotkanie. A, okej, dobra. A tak właściwie to na kogo jeszcze na tym spotkaniu czekamy? Chwila, chwila. Przyszłam, czy jak to się mówi, nie pamiętam. Jesteś encyklopedią, a więc sobie sprawdź, jesteś podłączona do internetu. Nie chce mi się. Na kogoś jeszcze? No, na najważniejszą osobę w sumie czekamy. Jestem. No i przyszedł. Czemu zwołałeś nasze posiedzenie, panie lodowy samuraju? Po pierwsze, jestem generał Vex. A zwołam wasze spotkanie po to, żeby z wami omówić sprawę zawładnięcia światem. A właściwie tym lądem. Moi sąsiedzi na naszym archipelagu chcą też zdobyć ten ląd, ale my byliśmy szybsi. I gdyby oni podbili ten ląd, by was tutaj nie było. No by już was nie było. To, że my jak na razie tu jesteśmy, to jeszcze jesteście. I chcę z wami wejść w układ, dzięki któremu razem zawładniemy tymi ziemiami i zepsujemy święta. A te zepsucie świąt to po co? A żeby, nie wiem, bo są święta. No dobra, mi to pasuje. Ale potrzebujemy jeszcze jednego członka. To idźcie po niego i potem zacznijcie wypełniać mą misję. Dobra. Powiem tak. Ta praca strażnika nie jest jakoś bardzo ciekawa. Tylko stoję tutaj i stoję tutaj i nic kompletnie nie robię, no. Mam nadzieję, że coś się ciekawego stanie. Może się coś ciekawego stanie. To ja sobie pójdę. O, przyjaciele, jesteście. Tak, jesteśmy, teraz cię uwolnię. Jestem wolny! Oh yeah! Ręce do góry! Ręce... Ja wam dam te ręce do góry! No, droid załatwiony. Niech ktoś jakąś broń mi da. Leżę tutaj. Uuu, fajna gitara, biorę. Uuu.
Uhuja! Poddaj się, złoczyńco i przestępco. Idę, idę, wchodzę, wchodzę! Dobra, uciekajmy stąd. Dobrze, no to macie już wojowników. A właściwie ostatniego wojownika, którego potrzebowaliście. I ja was wspomogę potęgą woju zakazanego Spinjitzu. Culodu, który sprawia, że wszędzie, gdzie on jest, robi się coraz zimniej i coraz więcej jest śniegu. I można zmienić jakąś istotę w takiego lodowego samuraja jak my. Zademonstruję wam to. Widzicie, co umie zwój? To teraz czas na zamrożenie tego miejsca. Chodzi potężna zima. I to bardzo potężna.